Czym jest miłość?
Najpiękniejsze uczucie, jakiego może doświadczyć człowiek.
Wzajemny szacunek, zaufanie, wspieranie.
Szczęście, radość, uśmiech. Wszystko co najlepsze.
Może na miłość składa się wiele pojęć.
Miłość to nasze uczucie, które nas łączy w tej chwili.
To było 23 lutego 1973 roku.
Biblioteka Raczyńskich przeprowadzała takie kursy dla bibliotekarzy. Ja się na te kursy zapisałam.
Patrzę, naprzeciwko mnie siedzi bardzo piękna dziewczyna. To była właśnie Marlenka, więc się zachwyciłem i z miejsca zakochałem.
Prawie każdy z nas zna takie uczucie. Motyle w brzuchu, przyspieszone bicie serca na widok ukochanej osoby, silne emocje, kiedy z nią przebywamy i ogromna tęsknota, kiedy jej nie ma. To stan zakochania. Psychologowie mówią, że w tym czasie na plan pierwszy wysuwa się taka potrzeba intymności i gotowość do totalnego poświęcenia się tej drugiej osobie. Niestety ten czas nie trwa wiecznie. Podobno od 6 do 30 miesięcy.
Jeśli związek trwa dłużej, to on nigdy nie będzie miał takich samych i tak silnych emocji, jak miał na początku. Ten stan zakochania ma szansę przejść w miłość i w lubienie się, bo ja myślę, że to jest niezwykle ważne. Wtedy, kiedy jednak wkładamy w niego trochę wysiłku. Czym nas mami współczesny świat, to jest takie myślenie, że albo coś dostajemy i to mamy, albo odchodzimy. Tak nie jest. Związek z partnerem wymaga tego, żeby nad tym pracować.
Jeśli coś jest dla nas bardzo istotne i ważne, albo dzieje się tak, że coś, co robi partner, jest trudne i raniące i być może on o tym nie wie, to warto komunikować się wprost i to mówić jasno, ale też zastanowieniem się wcześniej, jak z tą formą komunikatu, czy z jego treścią ktoś może się poczuć. Dobrze jest mówić po prostu o sobie, tak? Starać się przedstawiać swoją perspektywę, swoje uczucia i swoje myśli, bez takiego oczekiwania, że ktoś powinien mieć tak samo. Takie oczekiwanie, że ktoś będzie we wszystkim podzielał nasze zapatrywania, albo że będzie wiedział, czego my chcemy, oczekujemy i jak się z czym czujemy, jest stanowczo nadmiarowe. Para to nie jest jeden organizm. Przedstawianie swojej perspektywy bez oceniania pewnie najbardziej komunikacji służy.
Związki też mają oczywiście bardzo dla nas ubogacające i takie wzmacniające działanie. Są bardzo ciekawe badania na temat wzorców przywiązania. To są takie wzorce wykształcane w dzieciństwie, na podstawie których człowiek wiąże się ze swoimi już dorosłymi partnerami czy partnerem. Ten wzorzec bezpieczny służy takiej stabilnej, dobrej, bliskiej relacji, ale też są inne wzorce wynikające z różnych takich trudnych, często traumatycznych przeżyć. No i one, mówiąc bardzo ogólnie, bliskości nie służą. Te wzorce przywiązania mają bardzo dużą stabilność na przestrzeni życia, znaczy one niewiele się zmieniają, ale jest możliwa zmiana wzorca wiązania się na wyższy, czyli na ten bardziej bezpieczny, lepszy, w dwóch sytuacjach. W intensywnej, sensownie prowadzonej psychoterapii albo w dobrym, stabilnym związku.
Sfera seksualna w funkcjonowaniu związku jest niezwykle istotną sferą. Jest to część budowania intymności. Wiąże się to z tworzeniem pewnych granic związku i takiego doświadczenia, że my mamy coś takiego wspólnego, co nas odróżnia od reszty świata. Jeżeli para spotyka się z jakimiś niepowodzeniami w tej sferze, to bardzo mocno rzutuje to na obniżenie satysfakcji ze związku.
Najpierw to trzeba się dobrze poznać, bo potem bywa tak, że jak ktoś się zna 2 tygodnie albo 2 miesiące, to potem się okazuje, że on wziął ślub z innym człowiekiem, aniżeli chciał.
Momenty kryzysowe dla związku moglibyśmy podzielić na takie dwie grupy. Jedna to by były wszelkie duże zmiany. Duża zmiana jest zawsze kryzysem, bo kryzys to nie tylko jest coś złego, ale też to jest zachwianie dotychczasowego porządku, dotychczasowej równowagi, jakiegoś status quo. Na przykład choroba, utrata bliskiej osoby, utrata pracy. Nic tak dobrze nie zachwiewa status quo jak narodziny dziecka. Wtedy wszystko staje na głowie i to jest ogromna zmiana. Czasami to jest taka zmiana, która uwypukla ogromne różnice między partnerami, które wcześniej nie były tak dokuczliwe albo nie były tak widoczne. Myślę też, że brak zmian jest przyczynkiem kryzysu w związku, no bo życie to zmiany, tak żeby jakiś proces był żywy, żeby też związek żył, to coś jednak musi się w nim trochę zmieniać. I jeśli się tak nie dzieje, to pytanie, co się dzieje z życiem w tym związku i z jakąś energią, czy z tym, co dzieje się między dwojgiem ludzi.
A jaka jest recepta na udany związek?
Musi trafić swój na swego i wówczas to kwitnie.
Wierność i szacunek dla drugiej osoby.
Codziennie zaskakiwać tą drugą ukochaną osobę.
Podsycać jak dobry ogień.
Musi być wspólnota zainteresowań, no i ogólny zachwyt daną osobą. Jeśli któregoś z tych elementów brakuje, to związek jest kruchy.
Jeśli się decydujemy na rozstanie, to powinniśmy sobie zdawać sprawę z tego, że poza własnymi emocjami są jeszcze emocje dzieci. To, co jest najważniejsze i zarazem najtrudniejsze, to to, żeby nie włączać dziecka w ten konflikt. Używamy dziecka do tego, żeby swoje potrzeby zaspokoić, żeby obniżyć swój stres na przykład, tak? Wykorzystujemy dziecko do tego, żeby nam pomogło przejść przez kryzys, a ono do tego nie służy. To my powinniśmy mu pomóc przejść przez ten kryzys, który jest związany z tym, że ono traci jakiegoś rodzaju stabilność i musi zbudować innego typu stabilność.
W Polsce najczęściej takim momentem, gdzie pary decydują się na skorzystanie z pomocy terapeutycznej, jest bardzo prawdopodobna wizja rozwodu lub zdrada. Znacznie mniejszy procent par zgłasza się z taką świadomością, że coś się między nimi dzieje niedobrego, że trudno im się jest porozumieć, że bardziej siebie ranią niż zbliżają się do siebie. Tak? Bo to jest dobry moment. To jest moment, który bardzo dobrze jeszcze rokuje, bo to jest taki moment, gdzie zazwyczaj jeszcze nie wydarzyły się bardzo dla relacji niszczące rzeczy, o których też trudno zapomnieć.
Wspólne zainteresowania, no to nas trzymają. Jak my byśmy chcieli się na przykład przez coś pokłócić, no to potem właśnie kino nas połączy, no.
Lansujemy tą niezależność, tak? Każdy ma swoje zainteresowania, każdy ma prawo spędzać czas jak chce. Zgadza się, związek nie jest więzieniem, ale z drugiej strony, jeśli żyjemy osobno i realizujemy swoje zainteresowania osobno, to jest coraz mniejsza przestrzeń na to, co dzielimy wspólnie i coraz słabsze w związku z tym te nasze wzajemne związki.
Warto cały czas przyglądać się tej bliskiej osobie i próbować widzieć ją tak, jak zobaczyliśmy ją za pierwszym razem. Interesować się tym, czym ona się interesuje, pytać o to, co jest dla niej ważne, wychodzić jej naprzeciw i hołubić. Bliski, dobry związek to jest najlepszy lek na odporność organizmu i na bardziej satysfakcjonujące, pełniejsze życie.